Nie wiem, czy celem kampanii ma być promocja mediacji w ogóle jako takich, czy ma być, czy rozmawiamy o promocji, czy promowaniu środowiska przy okazji mediacji, w trochę innym pewnie ujęciu, czy, co jest moim oczkiem w głowie, naszego znakomitego systemu kształcenia, bo nie wiem, czy każda z tych trzech, jak powiedziałam, każdy z tych trzech rodzajów promocji mógłby się zawierać w jednej jakiejś jednolitej, spójnej kampanii.
To znaczy ja przepraszam, że przerywam, ale widzę to dokładnie w, na zasadzie piramidy, gdzie mediacje i samo słowo mediacja jest u jej podstawy, a y, ta edukacja y, na górze. W związku z czym jedno wynika z drugiego. Nie da się docierać do ludzi, y, mówiąc o tym, jak wspaniale się szkolimy, jeżeli oni nie znają i nie rozumieją słowa mediacja.
Ale Radku, to co, to co, bo ja absolutnie, Ania mnie uprzedziła, ja chciałem nawet zrobić coś bardziej brutalnego, ale dokładnie w tym duchu.
Słucham.
Zacznę może od tego. Grażynka, która dzisiaj zobaczyła we mnie leninowskiego loda łamacza, jest w stanie wykazać, udokumentować każdy z mediatorów, i Karolina, która jest z nami z Gorlic, że największy proces edukacji odbywa się w relacji B dwa B. Mediator strona. To jest najlepszy proces edukacji. Żaden inny do stron nie zadziała. A teraz spróbuję ci to, Radku, udowodnić. Powiedz mi,
Ale mnie trzeba tego udowadniać.
chciałbyś...
Ja wiem, że każda rozmowa twarzą w twarz jest najskuteczniejsza.
Nie, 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 ja nie mówię każda, nie mówię każda rozmowa między mediatorem a stroną.
Natomiast
Nie każda.
no, no tak, ale to jest zawsze skuteczniejsze niż, niż jakiś plakat wiszący gdzieś na ścianie.
Bo widzisz, nie zawsze, nie zawsze.
Natomiast
Właśnie to chcę ci powiedzieć, że niestety tu dzia- działa ta reguła wynalazcy, prawda? Jak cokolwiek wymyślisz, to będzie miało i dobry, i zły skutek. Jak z, z wynalazcą, prawda?
oczywiście.
Czyli nie każdy mediator zrobi dobrą robotę. I proporcja jest zgodnie z prawem do Kopernika, ja twierdzę, co najmniej jeden do jedenastu. Czyli dziesięciu zrobi złą robotę, a jeden zrobi dobrą. I to jest coś, co dla mnie bardzo poważnie wyhamowuje proces prawidłowej edukacji. I dlatego jestem trochę sceptyczny i bardzo mnie zainteresował właśnie ten pęd z jednej strony Joli właśnie do tych działań banerowych i bardzo mnie zaciekawiło, żeby ciebie włączyć, bo ty jesteś dziennikarzem, jesteś człowiekiem mediów, znasz się nad tym wszystkim. To pomóż mi teraz i pójdź ze mną taką drogą logiczną.
No.
Powiedz mi taką rzecz. Co według ciebie należałoby wypromować?
Konkretnie wypromować zrozumienie słowa mediacje w Polsce, bo tego nikt nie rozumie.
A teraz powiedz mi, okej, a teraz powiedz mi po co?
Po co? Jeżeli chcemy o tym, o czymś mówić, to ludzie muszą znać, znać słowo.
Nie, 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 ale nie odpowiadaj mi dygresjami. Nie, od, nie odpowiadaj mi dygresjami.
Nie.
Powiedz mi po co? Po co?
No, dla mnie to jest oczywiste. No, jeżeli posługuję się językiem,
Ale to powiedz mi po co, jak to jest takie oczywiste.
By dotrzeć do człowieka, do odbiorcy,
Ale po co?
że jest mediacja.
jeż...
Ale droga Agato, ludzie kochają rzeczy, które kochają. Kochają słuchać piosenek, kochają rozmawiać ko- z kochanymi ludźmi, kochają słyszeć o sobie dobre rzeczy, kochają y, sami. O...
ale też się zakochują.
Dlaczego słowo mediacja miałoby być ważne?
Tak samo jak jest ważne jak słowo sąd. A słowo sąd jest wypromowane. Tak samo jest wypromowane słowo prokurator i tak samo jest wypromowane sformułowanie,
Ale nigdy, ale Radku, z, z największym szacunkiem, nie istnieje proces promocji sądu.
Nie.
On w ogóle nie istnieje. Ludzie dowiadują się o sądzie dopiero wtedy, jak są pokrzywdzeni.
Mhm.
ale też kurator sądowy istnieje w ludzkiej świadomości.
Ale tylko u tych, którzy go mają.
Mediator nie istnieje w ogóle.
Nikt inny nie wie, kto to jest kurator i jest mu to do niczego niepotrzebne. Co ja widzę? Ja widzę jednak Radka, który jest mediatorem i on chce o mediacjach mówić dlatego, żeby dostawał zlecenia. Ja tak to rozumiem. Dobrze, Radku, mówię?
Nie, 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 nie do końca tak.
No to powiedz mi, to powiedz mi, jaka jest misja?
Po prostu ja, ja, na, ja na co dzień posługuję się słowem. I jako dziennikarz, jeżeli widzę, że ktoś chce być mediatorem, funkcjonować jako stowarzyszenie, jako szkoła mediacji i tak dalej, a ludzie posług- nie posługują się nawet tym słowem, bo go nie znają. Więc poznanie słowa na początku było słowo, jak to ktoś gdzieś napisał i powiedział. Więc na początku jest słowo mediacja. Jeżeli nie ma zrozumienia tego słowa, nie ma kolejnych szczebli, jak na drabinie, jak, jak na tej piramidzie.
Ale drogi Radku, jesteśmy jedną z najmniejszych grup zawodowych, pomimo tego, że wielu ludzi nazywa się mediatorami. Jest nas pewnie mniej niż grabarzy, ale nikt się nie grzeje nomen omen w tematyce, jak pracuje grabarz.
No na pewno.
Natomiast będę trzymał się swojego zdania, bo mnie się wydaje, że ja wiem, na czym polega ta misja.
Ale chciałbym się od ciebie dowiedzieć, Radku, powiedz mi, po co odbiorca twoich informacji, statystyczny mieszkaniec Mławy, ma się dowiedzieć, czym jest mediacja? Powiedz mi, po co?
Po, po to, żeby mógł powiedzieć swojej córce, teściowej, komuś tam z bliskich, jak ma rozwiązać swój rodzinny problem, nie idąc do sądu.
Jesteś blisko, bo myślałem, że już nie będę cię dręczył. Myślałem, że powiesz, żeby ludzie chodzili do mediacji. To by było dla mnie.
Nie, nie. Ludzie nie chcą chodzić do sądu, mają problemy, chcą się ich pozbyć. I nie wiedzą, że jest możliwość i coś takiego jak mediacje. Już nie mówię o rozróżnieniu z negocjacjami, bo to już jest za, za poważny, za ciężki temat.
Dobra.
W ogóle nie, nie znają takiej ścieżki rozwiązywania swojego osobistego życiowego problemu. I tu, tu mi zależy, żeby dotrzeć, dotrzeć do ludzi z informacją, że w ten sposób mogą życiowy problem rozwiązać.
Dobrze, czyli chodzi o to, żeby wiedzieli, gdzie są drzwi do mediacji. Dobrze.
A to, czy ktoś dostanie zlecenie, czy nie, czy się lepiej, czy gorzej wyszkolił, to jest kolejny szczebel tej samej drabiny.
Dobrze, to, to ja mam dwa kierunki, którymi się chcę zająć. Zacznę od pierwszego aksjologicznego. Powiedz mi, czy w twoim środowisku zawodowym funkcjonuje takie pojęcie jak zaufanie?
No, musi istnieć, ponieważ inaczej
Ale nie mów mi, czy musi, czy nie musi. Ta sama rozmowa.
istnieje. Dobrze, krótko istnieje. Tak.
Znakomicie. Ilu masz współpracowników takich w szerokim zespole?
No, myślę, że kilkudziesięciu, uznając, że, że, że mówimy o ludziach, o, słucham, no załóżmy.
Kilkudziesięciu. Trzydziestu? Trzydziestu. Powiedz mi, ilu z nich ufasz?
Na szczeblu zawodowym znacznej części.
Czyli jakiej części?
A tym, tym, tym z którym, którym nie ufam, no załóżmy trzy czwarte.
Czyli jakiej części? Trzy czwarte. A ilu z nim tak w ogóle ufasz? Tak bezwzględnie ufasz. Że słowo znaczy słowo, pacta sunt servanda, umów należy dotrzymywać, że jak tajemnica, to tajemnica, że jesteśmy lojalni, prawda? Ilu z nich...
Nie ma czegoś takiego jak tajemnica. To jest, <laughs> to jest pierwszy fałsz, <laughs> że nie istnieje tajemnica.
Widzisz, kolego, to widzisz, o co chodzi? Jak, na, na czym cię złapałem? No złapałem cię na tym, że czym innym jest przekaz, który nie ma nic wspólnego, żadnego styku z, z istotą rzeczy.
Tak?
Ponieważ mediacje oparte są na zaufaniu i na poufności. Nie ma nic, już w zasadzie nie ma innej ostoi poufności niż mediacja. Wielu ludzi w różnych sytuacjach mówi mi, nagraj tą rozmowę. A ja mówię, nie pod żadnym pozorem. Dlatego, że zdaję sobie sprawę, że wielu innych może i nagrywa, ale zasada jest zasadą. I do tego, jeśli, jeśli obowiązuje reguła, że bezskuteczne jest powoływanie się, to nie wolno tworzyć nawet wrażenia u najbliższych współpracowników, że się łamie tą zasadę, bo wtedy ta zasada nie ma sensu.
Ja chcę wiedzieć, na tym polega za-, moje zaufanie. Chcę wiedzieć, że gdy rozmawiam z Grażyną, to ona nie ma włączonego y, y, telefonu po to, żeby za trzy lata, jak się być może pokłócimy, wykorzystać nagranie, które teraz robię, tak jak zrobiono to Obajtkowi. Obajtek szumowina i ten, kto go nagrywał, też szumowina. No nie oszukujmy się. A co to on nie, nie, wy-, nie wyklinał? I teraz widzisz, Radku, mediacje są ostoją zaufania. My budujemy zaufanie społeczne i zawsze będziemy niszą. Niszą. Zawsze będziemy niszowi. Na jednego mediatora dziesięciu innych będzie nazywało się mediatorami, nie mając z tym nic wspólnego i mówiąc nieprawdę. I generując P R-owy, nieprawidłowy przekaz o mediacjach. I dla mnie tu jest pierwszy problem, bo y, jestem bardzo otwarty na to, żeby jeszcze poszukać nowych sposobów przekazu, ale tak jak przez dwa lata ostatnie myśmy bojkotowali wyda- wydawanie z pieniędzy unijnych pieniądze na P R mediatorów i można teraz zobaczyć, co z tego wyniknęło. Mamy jakiś postęp, jakiś progres, że jest naprawdę więcej mediacji albo są bardziej efektywne? Nic bardziej błędnego. To, że mediatorom się powie, że mają mieć hasło, że oni mają się promować, mieć swoje i chodzić z wizytówkami po sądach, nie znaczy, że przybędzie mediacji. Na tym to nie polega, bo Radku, cokolwiek nie powiesz, sędzia, który siedzi na biur-, przy biurku, myśli dokładnie odwrotnie niż ty. Dla niego...
No ja wiem, że sędziowie dokładnie odwrotnie <laughs> myślą, to ja wiem.
No właśnie, ale to on decyduje, czy sprawa pójdzie do mediacji, czy nie. I w związku z tym jest to złożonych elementów.
Ale on decyduje o sprawie, która już jest u niego, ale przecież jest możliwość prowadzenia mediacji, nim sprawa trafi do niego.
Bingo. I ja uważam, że ten przekaz powinien być różnorodny.
Tu trzeba.
To, co powiedziałeś, jest dla mnie absolutnie klarowne. Jasny logotyp, jasne hasło, jasny przekaz, ale również dla mnie zrozumienie misji. I teraz, gdybym otworzył tą misję i powiedział tak, jesteśmy środowiskiem, które buduje zaufanie społeczne, to gdybym miał wielką salę i tysiąc ludzi, to ilu by za nami poszło?
Nikt.
No widzisz?
Ale, ale ja mam wrażenie, że, mu, że mówimy o dwóch różnych rzeczach.
A mediacja zawsze taka będzie.
Nie rozmawiam, ja nie rozmawiam w tej chwili, nie podważam istoty rzeczy mediacji. Ja mówię o czysto technicznej sprawie, jak z mediacją dotrzeć do jak największej grupy potrzebujących tejże mediacji. A nie, nie rozmawiam o czysto, nie podważam tych zdań o tych jedenastu i dziesięciu oszukujących i tak dalej. To nie o to chodzi. Ja myślałem, że tutaj skierowane do mnie są Niejako potrzeby, jak zrobić, żeby dotrzeć, jak wymyśleć hasła wspólne, którymi w, określonych w określonym czasie, z którymi docieramy do różnych mediów, do, z różnymi kanałami i tak dalej. Mówię o czysto technicznych sprawach, a nie o y, misji mediacji, bo tutaj to ja nawet nie próbuję podskoczyć, bo jestem za słaby w tym, żeby mówić, że mediacja to jest lepsza, gorsza, taka czy inna. Nie. Mi chodzi, ja to odebrałem, że do mnie skierowano potrzebę dotarcia z mediacją, począwszy od słowa mediacja, po same, same no to, to, do kogo ona jest skierowana, jak można ją wykorzystać, te wszystkie rzeczy praktyczne, jak z tym dotrzeć do ludzi.
Wymyśliliśmy rzecz genialną, którą być może nikt na świecie nie wymyślił. Że codziennie od poniedziałku do piątku, w dni robocze, pracujemy od godziny osiemnastej i dwudziestej w otwartej przestrzeni na Agorze greckiej. Minęło dwa i pół tysiąca lat i Agora nie jest już tylko zgrupowaniem kilkunastu Greków, którzy wychodzą z domu, żeby spotkać się na klepisku. Jest otwartą, światową przestrzenią, w którą każdy może się dołączyć, mając jeden ten sam link. I naprawdę ona nie jest zamknięta. Ona dotyczy każdej osoby na naszym...
Tylko kto wie o istnieniu tego linku?
Rozumiesz? I po to cię potrzebuję, żeby ci pokazać, że jest przekaz kulturowy.
No i ja dokładnie o tym myślałem, że o to chodzi, że
Ja ci chcę powiedzieć, że jest przekaz kulturowy, który idzie właśnie za tym. I druga rzecz jest taka, że przyzwyczajamy również ludzi do tego, że nawet w sobotę, w niedzielę, kiedy masz chwilę czasu, możesz godzinkę czasu poświęcić na to, będąc z nami. Jeżeli chcesz być mediatorem, czyli jeżeli jesteś z tej grupy, o której z kolei mówi Jola, że możesz się wpiąć i się czegoś nauczysz za darmo. I to jest jeden czynnik. A drugi jest ten, o którym wyście rozmawiali. Czyli rzeczywiście ja to szanuję w całości, mianowicie złota dziesiątka, o której mówiła Renata Rugała, czyli dekalog, no tak, dekalog komunikacyjny, czyli proste sposoby, techniki, jak sobie radzić w sytuacjach trudnych. To jest mniej więcej to, czego ostatnio też Grażynka doświadczyła w kolejnej mediacji, prawda, z tym panem Michałem i panią Ewą chyba, tak? Tak. I ona może o tym oczywiście opowiedzieć. Więc tutaj jak najbardziej liczę na to, że obydwoje może właśnie podzielicie się tym, co, co wymyśliliście, bo wyście podnieśli ten temat komunikacji takiej popandemicznej. Mnie się wydaje, że ludzie już rzygają w ogóle słowem pandemia, więc oni chyba raczej nie, raczej chcą się dowiedzieć, na Boga, wyjdźmy wreszcie z tego wszystkiego, zacznijmy normalnie funkcjonować. Nie chcą przeciwdziałać żadnej pandemii, tylko krzyczą o to, wróćmy do normalnego życia. I na ten temat rzeczywiście zgadzam się, jest potrzeba rozmowy, jest potrzeba na nowo przeanalizowania, czy te systemy komunikacji wymagają zmiany, ale też no, ja włączając się do tej dyskusji podkreślam to, to, o czym powiedziałem na samiutkim początku, Że dla mnie ta rewolucja technologiczna współczesna, czyli kontakt taki jak teraz, jest absolutnie genialny. Bo każda osoba sfrustrowana może siąść przed komputerem i pogadać. Nikt mi nikt nie mówi, że to jest gorsze. Pamiętasz, Grażynko, co powiedziała pani Ewa? Przypomnę ci, pani Ewa, starsza pani emerytka, sześćdziesięcioletnia, mówiła, że bardzo tęskni, niemalże płakała za rozmową z wnuczką, z synem.
Wnuczką, tak.
A kiedy zaczęliśmy o tym rozmawiać, o spotkaniu, to powiedziała z wnuczką absolutnie ja do nich nie pojadę, oni do mnie nie przyjadą, zabraniam, bo jest pandemia. Ale ja chętnie z nimi porozmawiam. Pytam się, w jaki sposób porozmawiamy z panem, z drugą stroną, z pani synem. Proszę pana, tylko przez telefon. Genialne, więc dla mnie to był sygnał, że to nie jest znak młodego pokolenia. To jest odbiór ludzi sytuacji, z którą zmierzyliśmy się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. I to nie ma wieku, bo sześćdziesięcioletnia kobieta udowodniła mi, że ona rozumie tą sytuację i walor rozmowy przez telefon. Ona powiedziała, chcę rozmawiać przez telefon z synem, bo będę się czuła bezpiecznie. Ja o tym mówię od ponad roku, że to jest nadzwyczajny, fenomenalny sposób i genialna zmiana, która nastąpiła. I to jest wszystko, co mam do powiedzenia. I teraz spróbujmy o tym porozmawiać. Dwa wątki, czyli pierwszy, ten przekaz kulturowy, który teraz chcemy poszerzyć, iść dalej. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek. Każdy o osiemnastej wepnie się i z nami pogada. My go włączymy do dyskusji, tak naprawdę na każdy dowolny temat, byle on kręcił się wokół budowania zaufania społecznego, bo to jest nasza misja. I wtedy ludzie, wiedząc o tym, będą do mediacji szli. A nie, nie musimy im mówić, że mediacja jest taka, taka. Dzisiaj obejrzałem nadzwyczaj nudny film, za który Ministerstwo Edukacji zapłaciło milion złotych. Jakaś niunia z jakimś drugim niuniem opowiadali, jakie są korzyści mediacji w szkole i pani opowiedziała wiekopomne odkrycie, że mediacje są dla, dla, dla sprawców. No, no i tyle ona z tego rozumie, a cała masa nauczycieli nic z tego nie zrozumie i na pewno nic z tego nie zastosuje, bo jest im to do niczego niepotrzebne. Żadnej, żadnego przekazu w ten sposób nie mają. Nie mają. Więc reasumując, już naprawdę kończę, oddaję Joli i Ani głos. Chcę powiedzieć, interesuje mnie rozmowa na temat, jak upowszechnić przekaz, który zbudowaliśmy i stały kontakt do osiemnasta dwudziesta, przekaz kulturowy, ta masa stron, masa grup, które mamy, jak ewentualnie to uporządkować, jak to usprawnić. A druga rzecz, co zrobić z komunikacją, o której wyście rozmawiali w swojej rozmowie. Tyle.
Osoby mające lat pięćdziesiąt, sześćdziesiąt i więcej nie, nie są wykluczane z tego typu odbior- z bycia odbiorcą, bo znam sam mnóstwo osób, moja mama dalej dziś studiuje, mając siedemdziesiąt lat, też, też przez internet i wiele innych osób, że korzystają, ale już kiedyś były rubryki w gazetach, gdzie odnoszono się do jakichś tam uczuciowych spraw. Później były rozmowy nocą w radiu, gdzie też rozwiązywano i problemy, i jakieś konkretnych ludzi sprawy poruszano. Tu mniej więcej się do tego samego sprowadza, że jeżeli będzie poruszany temat emocji ludzi, ludzie nie będą patrzyli na wiek, ale żeby o tym się dowiedzieli, że tu mogą w takich i w takich godzinach obejrzeć, uczestniczyć, współuczestniczyć, zdobyć odpowiedź na swój problem, podpowiedź, bądź, bądź właśnie roz, odbyć rozmowę bardzo konkretną, tak jak kiedyś takie rozmowy odbywały się nocami w radiu, że tu od godziny do godziny się to dzieje i z mojego punktu widzenia u nas kuleje informacja o tym fakcie. Całkowicie nie ma tej informacji. Są przypadki, że ktoś wszedł przypadkowo i dlatego jest.